Siemanko, witajcie na kanale. Lecimy dalej z tematem intuicyjnego odchudzania. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o wyrabianiu kroków, o chodzeniu. Podam Wam 8 tipów, jak zrobić te 10 tysięcy kroków dziennie, co zmienić w swoich nawykach, żeby móc wyrabiać te kroki, jak sobie to kontrolować, jak sobie to ułatwić. Zaczynamy. Na wstępie oczywiście chcę powiedzieć, że są to materiały dla totalnie początkujących. Tak jak ustaliliśmy sobie, podzielimy to na dwa typy materiałów. Odchudzanie intuicyjne i odchudzanie takie już z kalkulowaniem wszystkim. Więc nie burzcie się w komentarzach, jak ktoś jest zaawansowany, że coś podaje jakieś oczywiste rzeczy, bo jest część osób, która chce schudnąć na przykład 5 kg, nie chce robić kaloryfera, albo chce na przykład schudnąć 20 kg, bo ma sporą nadwagę, ale nie zamierza ćwiczyć, nie zamierza robić sportowej sylwetki. Dlatego jeżeli Wam się wydaje coś zbyt oczywiste, no to po prostu znaczy, że macie większą wiedzę na ten temat, ale dajcie też dowiedzieć się ludziom, którzy mają mniejszą, bo też w komentarzach już zauważyłem, że są ludzie, którzy nie wiedzieli pewnych rzeczy, więc dajmy się im też dowiedzieć czegoś. Wiesz wszystko na ten temat, omiń sobie ten film, oglądaj następny. Tak tylko w kwestii wyjaśnienia. Będzie też parę filmów takich z prostszymi tematami, a i będą się pojawiać też takie z trudniejszymi zagadnieniami. Uzbrojcie się w cierpliwość i też przejdziemy do paru filmów z tym odchudzaniem, jeżeli chodzi o liczenie kalorii, o robienie kaloryfera, sport i te sprawy. Wracamy do naszych 8 tipów. Pierwsza sprawa, żeby wyrabiać kroki, no to oczywiście chodzenie. Taka najprostsza zasada, najogólniejsza. Musisz chodzić tam wszędzie, gdzie się da. Czyli jeżeli możesz iść do paczkomatu, to idź do paczkomatu, zamawiaj sobie paczki do takich paczkomatów, żeby móc iść do nich z buta, idź na pocztę, idź do sklepu. Wszędzie, gdzie możesz dotrzeć, powiedzmy, nie wiem, w 15 minut na piechotę, wybieraj piesze wycieczki, nie wybieraj samochodu i już zobaczysz, że wpadnie Ci 2-3 tysiące kroków dziennie więcej. Także to jest pierwsza sprawa, chodzenie. Druga sprawa, jeżeli macie pracę siedzącą, no to możecie wykorzystać przerwy, które macie przy komputerze. Na przykład według prawa pracy powinniście mieć około 5 minut takiej przerwy na każdą godzinę, w której pracujecie przy komputerze. Więc te 5 minut można wykorzystać na krótszy spacer, można sobie pochodzić po biurze, będzie to też zdrowsze dla waszego kręgosłupa, więc można sobie robić takie krótsze spacery albo chodzić po biurze, albo na przykład jeżeli rozmawiacie przez telefon, to też można robić to na stojąco, więc dzięki temu będziecie wyrabiali już te dodatkowe kroki w trakcie dnia. Trzecia sprawa, zamiast windy wybierz schody, czyli jeżeli wszędzie, gdzie używacie windy, macie możliwość wybrać schody, no to wybieramy te schody, chyba że macie faktycznie jakąś dużą nadwagę i problemy z kolanami, no to wtedy bym poczekał trochę, aż schudnę i dopiero się wtedy rzucał na te schody. Więc to jest kolejna sprawa, chociaż można to sobie łatwiej zrobić, po prostu dodając aktywność, którą będzie dodatkowy spacer, ale do tego przejdziemy za chwilę.
Czwarta rzecz, czyli spacery po domu. Tak jak Wam mówiłem wcześniej w biurze, na przykład jeżeli rozmawiamy z kimś przez telefon, jeżeli coś robimy w domu, możemy sobie po prostu spacerować w jednym miejscu, ale to też będzie do tego ostatni punkt, który Wam podam, jeżeli będą spacery w domu dla Was niewystarczające. Piąta sprawa, czyli typowe już spacery, spacer na dworze. Najlepsza opcja, jaka może być. Włącz sobie rutynę spacerową do swojego życia, a nie będziesz musiał robić żadnych tych rzeczy ze schodami, będziesz mógł jeździć samochodem. To jest moim zdaniem najprostsze, ale z drugiej strony najwięcej czasu nas to będzie kosztować, bo wystarczy sobie wstać 40 minut wcześniej i zrób sobie poranny spacer 30-minutowy. Jeżeli masz psa, tym lepiej dla niego, razem się przespacerujecie. Jak zobaczycie, że sobie zaczniecie robić dzienny spacer taki poranny, albo po pracy na przykład, albo wieczorny, pół godziny, to nie musicie się już zastanawiać nad tym wyrabianiem kroków, bo je będziecie wyrabiać pod tym spacerem. I będziecie też przy okazji mieć zaliczony taki mini trening. I takie codzienne spacery 30-40 minut plus taki 15-minutowy trening, to już jest aktywność, która wystarczy. Ten trening możecie robić co drugi dzień i zobaczycie, że po 2-3 tygodniach, jeżeli będziecie też się stosować do tych innych rzeczy, o których mówię, kilogramy zaczną spadać. Kolejna sprawa, jeżeli na przykład w tygodniu nie masz możliwości robić spacerów, to zaplanuj sobie weekend możliwie jak najbardziej spacerowo. Jeżeli jest na przykład, działa to w ten sposób, że w tygodniu jednak, nie wiem, jestem w stanie 2 dni tylko wyrobić te kroki, to postaraj się, żeby jednak piątek, sobota, niedziela były już na 100% zrobione po 10, po 11 tysięcy kroków, więc przerzucaj sobie tą aktywność na ten okres, kiedy masz czas. Ktoś ma dużo obowiązków, nie ma czasu, ale można sobie to tak zrobić, że w wolnym czasie sobie zrobić ten spacer i wtedy będziecie mieć te kroki wyrobione. Siódma rzecz, czyli taki tip bardziej dla Was, który Wam pozwoli realizować te cele, to właśnie krokomierz i sobie sprawdzajcie te małe cele, monitorujcie. Zaczynaj od małych celów. Jeżeli dla kogoś jest, nie wiem, kosmosem zrobienie 10 tysięcy kroków, bo wcześniej robił na przykład dziennie 1200, to zacznijcie sobie w pierwszych tygodniach od małych kroków. Najwyżej zacznijcie sobie 3000 kroków w pierwszy tydzień, w drugi 4000 i stopniowo to zwiększajcie. Wiadomo, że osoba, która miała bardzo nieaktywny styl życia i na przykład robiła dziennie 1000 kroków, nagle nie będzie robić 10 tysięcy kroków, także pamiętajcie też o tym, co mówiłem i o cierpliwości, i o wyznaczaniu małych celów, że zacznijcie sobie z niskiego pułapu, jeżeli faktycznie wasza aktywność jest na niskim poziomie. I ósme rozwiązanie, moim zdaniem najlepsze, też nie będziecie mieć wymówek, jeśli chodzi o pogodę, jeśli chodzi o przeziębienie, o takie rzeczy. Kupcie sobie bieżnie do chodzenia. Są takie specjalne bieżnie do chodzenia, które są nawet stosunkowo tanie, bo taką bieżnię możemy kupić za około już od 800 zł.
Co prawda ta, która kosztuje 800 zł, jest powiedzmy dla osoby 90 kg, ale już gdzieś w granicach 1200-1300 taką bieżnię kupicie. I ta bieżnia jest dużo mniejsza od zwykłej bieżni, jest składana, jest cicha, służy tylko i wyłącznie do chodzenia, ale idealna sprawa właśnie dla osób, które uważają, że jest zła pogoda, boję się sama wyjść na spacer, bo jest ciemno, mieszkam na takim a takim osiedlu, albo na przykład mi się nie chce. No to włączasz sobie Netflixa, zapuszczasz bieżnię do chodzenia i masz kroki wyrabiane, nie musisz w trakcie dnia ich wyrabiać, tylko sobie codziennie wyrabiasz te kroki. Także nie jest to jakaś mega inwestycja, bo przypuszczam, że nawet taką używaną bieżnię się kupi za 600-700 zł i macie sprzęt do wyrabiania tych kroków. I kolejna sprawa, kupcie sobie jakiegoś najtańszego smartwatcha albo lepszego, jeśli chcecie, żeby sobie to monitorować, ewentualnie monitorujcie to w telefonie, tylko zwróćcie uwagę, żeby to faktycznie monitorowało. Lepsze będą aplikacje w telefonie, jeśli chcecie kupić jakiś na przykład tańszy zegarek, bo bardzo często tanie zegarki mają tak, że jak ruszam ręką, to on już nabija kroki. Może się okazać, że będzie to przekłamane, więc kupcie sobie najlepiej lepszy trochę zegarek albo aplikację do śledzenia kroków i typowo jak idę wyrabiać te kroki, to sobie to włączam. Tak jak Wam kiedyś mówiłem, kroki nie są znowu nie wiadomo jak istotne, ale warto sobie spróbować robić przynajmniej te 7-8 tysięcy kroków, 10 tysięcy będzie bardzo dobrze, bo jeżeli robimy treningi albo inne aktywności, to mogą kroki być trochę na niższym poziomie. Niemniej jednak jak ktoś ma aktywność na poziomie 1000-2000 kroków, to trzeba się tym zainteresować i trzeba rozruszać ten organizm. Więc to jest jedna też z takich podwalin, jeśli chodzi o taką zmianę swojego stylu życia. A 30 czy 40 minut dziennie to nie jest wywracanie życia do góry nogami i można to, tak jak Wam powiedziałem w filmie, zrobić prostymi rzeczami w trakcie dnia, tak że nie będziecie musieli robić typowo tego treningu, a osoby trenujące też wyrabiają kroki, bo to jest wszystko dla zdrowia, więc pamiętajcie o tych krokach, pamiętajcie o tych tipach, mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Jeżeli macie kolejne pomysły na filmy, to piszcie, będzie jeszcze kilka filmów z takimi pogadankami. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, hej.